Dzień dobry, witam Państwa na sesji otwarcia ofert złożonych w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Wycinka i pielęgnacja drzew i krzewów oraz nasadzenie drzew i krzewów rosnących wzdłuż ulic w pasie drogowym na terenie miasta Bielska-Białej. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie przedmiotowego zamówienia kwotę w wysokości trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy brutto. W wyznaczonym terminie wpłynęło pięć ofert. Przystąpimy teraz do otwarcia ofert zgodnie z kolejnością wpływu. Oferta numer jeden. Zabezpieczona, nienaruszona. Złożona przez Zakład Pielęgnacji i Leczenia Drzew Parkowych i Pomnikowych Andrzej Suchy i Andrzej Linert Spółka Cywilna, czterdzieści trzy czterysta pięćdziesiąt Ustroń, ulica Myśliwska dziewięć. Oferent oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące siedemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt cztery grosze. Zobowiązuje się do wykonania zamówienia w terminie do dnia zawarcia, od dnia zawarcia umowy do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Zobowiązuje się do przystąpienia do realizacji zlecenia określonego przez zamawiającego jako pilne w terminie nie później niż do sześćdziesięciu minut od otrzymania zgłoszenia. Akceptuje warunki gwarancji i płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Oferta numer dwa. Zabezpieczona, nienaruszona. Złożona przez Pielęgnacja Zieleńców Mirosław Topór, czterdzieści trzy trzysta czterdzieści cztery Bielsko-Biała, ulica Janowicka czterdzieści jeden. Oferent oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Zobowiązuje się do wykonania zamówienia w terminie od dnia zawarcia umowy do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Zobowiązuje się do przystąpienia do realizacji zlecenia określonego przez zamawiającego jako pilne w terminie nie później niż do trzydziestu minut od otrzymania zgłoszenia. Akceptuje warunki gwarancji i płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Oferta numer trzy.
Złożona przez Robert Tomala, Rob Art, ulica Mikołajczyka pięćdziesiąt dwa A, czterdzieści trzy trzysta Bielsko-Biała oraz Wycinka Drzew Ireneusz Ferdynus, ulica Wyzwolenia dziewięćdziesiąt osiem, czterdzieści trzy trzysta sześćdziesiąt pięć Wilkowice. Oferent oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy złote i dwadzieścia groszy. Zobowiązuje się do wykonania zamówienia w terminie od dnia zawarcia umowy do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Zobowiązuje się do przystąpienia do realizacji zlecenia określonego przez zamawiającego jako pilne w terminie nie później niż do trzydziestu minut od otrzymania zgłoszenia. Akceptuje warunki gwarancji i płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Oferta numer cztery. Zabezpieczona, nienaruszona. Złożona przez Alpitech Paweł Buda, trzydzieści cztery sto Wadowice, ulica Studnickiego sześćdziesiąt pięć. Oferent oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto osiemset trzydzieści osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt groszy. Zobowiązuje się do wykonania zamówienia w terminie od dnia zawarcia umowy do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Zobowiązuje się do przystąpienia do realizacji zlecenia określonego przez zamawiającego jako pilne w terminie nie później niż do trzydziestu minut od otrzymania zgłoszenia. Akceptuje warunki gwarancji i płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. I oferta numer pięć. Zabezpieczona, nienaruszona. Złożona przez Dalpinex Tymoteusz Szczotka, ulica Kaczeńców czternaście, czterdzieści trzy trzysta sześćdziesiąt pięć Wilkowice oraz Orfi Orfin Szymon, ulica Leśna osiemnaście, pięćdziesiąt pięć zero czterdzieści Tyniec nad Ślęzą.
Oferent oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście dziewiętnaście złotych i sześćdziesiąt groszy. Zobowiązuje się do wykonania zamówienia w terminie od dnia zawarcia umowy do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Zobowiązuje się do przystąpienia do realizacji zlecenia określonego przez zamawiającego jako pilne w terminie nie później niż do trzydziestu minut od otrzymania zgłoszenia. Akceptuje warunki gwarancji i płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. To była ostatnia oferta. Czy są jakieś pytania? Nie ma, więc proszę o odczytanie protokołu.
Protokół sesji otwarcia ofert złożonych w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Wycinka i pielęgnacja drzew i krzewów oraz nasadzenie drzew i krzewów rosnących wzdłuż ulic w pasie drogowym na terenie miasta Bielska-Białej. Komisja przetargowa w składzie pan Jan Galas, pan Robert Ka- Kaczmarek, <clears throat> pan Adrian Starzyk, pan Adam Ben, pani Marta Zdanowicz-Dejnak, pani Lidia Czarnota i pani Henryka Kusarek-Nitka. Stwierdza, zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę w wysokości brutto trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy. W wyznaczonym terminie wpłynęło pięć ofert, po terminie nie wpłynęła żadna. Wszystkie oferty zostały przedłożone w stanie nienaruszonym. W czasie otwarcia ofert podano i odnotowano w załączniku do protokołu sesji otwarcia ofert nazwy oraz adresy wykonawców, cenę ofert, termin wykonania zamówienia, czas przystąpienia do realizacji zlecenia pilnego, warunki płatności i warunki gwarancji. Dziękujemy.